Dobrze, w takim razie zamknijcie jeszcze raz oczy <clears throat> i przenieście uwagę na swój oddech. Nie starajcie się skupiać za bardzo na swoim oddechu, ani też kontrolować go. Po prostu obserwujcie, jak się wydarza w was. W tym momencie nie musicie nic robić. Cokolwiek pojawia się w was, jakiekolwiek wrażenie, myśl, emocja, czy cokolwiek pojawiło się w was podczas sesji, podczas śpiewania, czy podczas relaksacji, zauważcie, że jest to po prostu wrażenie, jest to po prostu jakiegoś rodzaju doświadczenie, które pojawia się w was jako świadomości, która widzi te wrażenia. <clears throat> Jakakolwiek myśl jest tylko myślą, którą wy obserwujecie. Jakakolwiek emocja, jakiekolwiek przekonanie, wspomnienie, czy też oczekiwanie jest pewnego rodzaju energią, która pojawia się i nie jest zawsze. Pojawia się, czasami jest intensywna, ale prędzej czy później znika. Kiedy tak w swoim życiu obserwujecie te pojawiające się i znikające się wrażenia, to w każdej chwili, w każdym punkcie zawsze jest coś, co jest świadome tych wrażeń. Jest to dostępne zawsze, jest to zawsze z wami. <clears throat> I tak cokolwiek się w was pojawia, jakiekolwiek wrażenie, ta świadomość w jakiś sposób pozostaje nietknięta przez to wrażenie, niezdefiniowana przez nie.
Kiedy teraz siedzicie tutaj, wasze ciało oddycha. Podczas wdechu i podczas wydechu wasza świadomość pozostaje taka sama. Pojawia się jakaś myśl, ona ma swoją informację, ma swoją energię, prowokuje takie czy inne wrażenia, takie czy inne odczucia, emocje. Jednak ta świadomość, to, co w was jest świadome tego, co obserwuje, to pozostaje takie samo. Zauważenie tego, że cokolwiek się wydarza, wy jesteście świadomością, która to obserwuje, jest ogromnym krokiem w kierunku prawdziwej wolności, w kierunku ulgi, w której możecie zobaczyć to, czym naprawdę jesteście. I ta świadomość nie wyklucza niczego, nie wyklucza żadnego doświadczenia, żadnego wrażenia. Nie wyklucza tego, co życie przynosi tutaj, w tym ludzkim doświadczeniu. Ta świadomość jest w stanie objąć wszystko. Czasami w pewnych etapach swojego życia nie jesteśmy gotowi czegoś przyjąć i odwracamy od tego uwagę. I to też jest okej, to też jest etap, który musi się wydarzyć. Jednak w miarę tego, jak stajemy się coraz bardziej ugruntowani w tym odkryciu, że jesteśmy świadomością, która obserwuje to ludzkie doświadczenie, rodzi się w nas siła, by móc przyjąć i spojrzeć na to, na co wcześniej nie chcieliśmy spojrzeć i to, czego wcześniej nie byliśmy w stanie przyjąć. Jest to proces, który dzieje się naturalnie, który w jakiś sposób życie prowadzi.
Jest to proces, o który nie trzeba się martwić <clears throat> i nie trzeba się oceniać. I jeśli jest coś, czego być może nie jesteśmy w stanie w danej chwili przyjąć, to jest to też właściwe. Ale tym, co możemy w każdej chwili zrobić i co jest w każdej chwili dla nas dostępne, to właśnie widzenie tego, wracanie do tego, przypominanie sobie, że cokolwiek pojawia się we mnie, jakiekolwiek reakcje, czasem silne, czasem intensywne, są po prostu wrażeniem przestrzeni obecności, którą naprawdę jestem, którą naprawdę jesteś. Ta świadomość, którą naprawdę jesteśmy, jest zawsze wolna. Jednak to ludzkie doświadczenie ma swoją drogę, którą musi przebyć. A nawet nie musi, która po prostu się wydarza w taki sposób.
I akceptacja tego jest tak naprawdę prawdziwym krokiem do wolności. Bo kiedy przyjmujemy to życie w takiej formie, w jakiej przychodzi do nas, to otwieramy się na to, co prawdziwe, na to, co wykracza poza to ludzkie ja. I w takim zrozumieniu może rozkwitać w nas prawdziwa miłość. Miłość, która nie jest emocją, ale która jest czymś głębszym, czymś, czego nie możemy ubrać w słowa. Jest czymś, w czym znajdujemy ukojenie i czymś, co przynosi działanie w pełnej harmonii. Cokolwiek się wydarzy, nie trzeba nic z tym robić, nie trzeba niczego naprawiać. Nawet nie trzeba próbować zaufać życiu, bo życie prowadzi nas tak czy inaczej. Jednak zauważenie tego, że ten przepływ zaufania już się wydarza, ułatwia wiele.
Pozwólcie sobie teraz jeszcze chwilę poddychać swobodnie, pozwalając, żeby ciało znalazło swój rytm. Czasem cokolwiek powiemy, cokolwiek podpowie nam nasz umysł, to już jest za dużo. Czasem jedyne, co wystarczy, to pozostać w ciszy. A w swoim czasie życie samo wskaże kolejny ruch, kolejny krok. To wszystko dzieje się tak naturalnie, że czasem aż trudno nam to zauważyć. Nasz umysł nie dowierza. Jednak tak jak nie musimy się martwić o to, jak nasze ciało oddycha, kiedy śpimy, a przecież oddycha. Tak samo nie musimy martwić się o to, jak poprowadzi nas w tym życiu.
Bo jeśli by się przyjrzeć, każde napięcie prędzej czy później prowadzi do rozluźnienia. Tak samo każde napięcie w naszym życiu, każda dysharmonia, życie w końcu poprowadzi to do właściwego miejsca, do miejsca równowagi. Życie ostatecznie zawsze prowadzi siebie do miłości. Czasem, kiedy pojawiają się w nas emocje, nie ma znaczenia, czy to pozytywne, czy negatywne. To zwykłe pozwolenie sobie na to, by to poczuć. Poczuć nawet w swoim ciele, dać temu przestrzeń, w której to może się wyrazić. Bezpieczną przestrzeń.
W bardzo wyraźny sposób pomaga uwolnić się od tego, bo kiedy zatrzymujemy coś, to pozostaje z nami na długo. Pozwolenie tym myślom, tym emocjom po prostu przepłynąć przez nas, mając świadomość tego, że nie jesteśmy tym, nie jesteśmy informacją, które one niosą. Po prostu zobaczenie tego, pozwolenie temu na to, by przyniosło lekcję, którą chce przynieść, i pozwolenie temu na to, by odeszło. Jest właśnie tym, co nas leczy, tym, co nas uwalnia. Cokolwiek się we mnie pojawia, widzę to. Nie ma to żadnego znaczenia. Jednak pozwalam temu, by było to takie, jakie jest. I pozwalam też czemuś głębszemu we mnie, by poprowadziło mnie do jasnego zobaczenia prawdy. Tego, że nie jestem tymi myślami, nie jestem przekonaniami na swój temat. Że to, czym jestem, naprawdę jest czymś znacznie głębszym niż te myśli, niż osobowość zbudowana na wspomnieniach, na historii tego ciała. I to coś głębszego, czym naprawdę jestem, jest tak naprawdę miłością, która spotyka siebie w tym doświadczeniu.
Po to właśnie, by rozpoznać siebie jako tą miłość, jako świadomość, jakkolwiek chcemy to nazwać.